Jak byłem w Izraelu na takiej dość długiej wycieczce w różnych miejscach, to trafiliśmy do szkoły Talmudu, gdzie się młodych ludzi do 13 roku życia uczy Talmudu. Ja nie wiedziałem, czym się różni Talmud od Tory. Tora to jest efektywnie taki odpowiednik naszego Starego Testamentu. Upraszczam bardzo w tej chwili, przepraszam, jeżeli kogoś tutaj ten. A Talmud jest tak naprawdę zbiorem opowieści rzeczowych z kultury i wydarzeń. I ktoś mi to wytłumaczył i ja wtedy zrozumiałem, dlaczego negocjacje z jakimkolwiek Izraelczykiem jestem od razu skazany na przegraną. Bo w Talmudzie na przykład masz historię kozy. Że koza od jednego sąsiada do drugiego weszła na szkodę.
No.
Talmud jest napisany w trzech językach. Jest w aramejku, w jidysz i po hebrajsku. Tylko jeden z tych języków jest żywym językiem. Te młode dzieciaki do 13 roku życia uczą się dyskutować, wpisując to. I to jest taka mała karteczka w środku w aramejku. Komentarze są w jidysz, a te nowsze są po hebrajsku. No i jest dyskusja. Koza weszła, zjadła melony czy cokolwiek. Należy skompensować. No ale okazuje się, że 100 lat później jest podobna sytuacja i koza nie była przywiązana. No to kto jest wtedy winowajcą? Albo była dziura w płocie, albo oni się kłócili o tą kozę. I masz tą sytuację z kozą przez parę tysięcy lat, przez kilkudziesięciu rabinów, bo tylko rabini mogą dopisywać do tego i to chyba najwyższej tam, najwyższego wtajemniczenia. I w pewnym momencie te 13-letnie dzieciaki wychodzą, przerobiwszy tych business case'ów, tak jak to później się robi na MBA-u w naszej obecnej kulturze, przechodzą edukację, przechodzą armię izraelską i wchodzą w biznes. Ty wchodzisz w negocjacje i to jest pierwsza dla ciebie taka sytuacja. Oni tych kóz przerobili już na 16 czy 60 sposobów. My nie mamy tego, dlatego jak powiedziałeś, że Grecja jest podstawą wszystkiego, ale my nie nauczyliśmy się o tym rozmawiać.